Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie mydło do rąk, mydło nawilżające Cien Iced Gingerbread. Jest to właśnie takie mydło, jest to mydło 500 ml, którego cena w sklepie to kilka złotych. Bardzo fajnie mi się osobiście korzysta z tego typu mydła, z tego względu, że jest to wygodne. Tutaj mamy taką pompkę, przy pomocy której oczywiście takie mydło sobie nalejemy, ale takim głównym walorem, myślę, tego produktu jest kwestia nawilżenia, ponieważ ja generalnie, jak wcześniej stosowałem różnego rodzaju mydła, no to miałem problem z tym, że one dość mocno wysuszały mi dłonie, gdzieś ta skóra była bardzo przesuszona, no i wtedy zwyczajnie no nie byłem zadowolony z tego typu produktów. Natomiast tutaj od jakiegoś czasu mam przyjemność korzystać z tego konkretnego mydła, no i przyznam szczerze, że fajny efekt tutaj mamy nawilżający, dzięki czemu gdzieś te dłonie później po zastosowaniu takiego mydła nie będą przesuszone, no i taki problem na pewno znika. Bardzo się to przydaje w sytuacji, kiedy często myjecie ręce gdzieś tam pod kranem, czy po prostu gdzieś tam zwyczajnie staracie się takie ręce myć. Wtedy właśnie takie mydło znajdzie na pewno swoje zastosowanie, bo nie tylko dobrze sprawdza się w myciu, ale również bardzo ładnie pachnie. Tutaj jest generalnie kwestia tego, że mamy tutaj zapach, jak sami widzicie, słodki zapach świątecznych ciastek. To, co ciekawe jest właśnie, jeżeli chodzi o ten produkt, no to jest to kwestia dodatków w postaci oleju ze słodkich migdałów w tym płynie, dzięki czemu po prostu taka skóra nie tylko jest nawilżana, ale jest również właśnie oczyszczana czy pielęgnowana. Wszystko to można powiedzieć przy pomocy takiego jednego mydła do rąk marki Cien. A zatem tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie związane z opakowaniem czy zastosowaniem. Tutaj macie oczywiście pompkę, kolor płynu, widzicie, konsystencja również jest taka lekko, nazwijmy to oleista, tak, prawda? A to z tego względu, że macie tutaj te różne dodatki, o których wspomniałem, jak i również kwestia tego, że to mydło ma za zadanie również nawilżać skórę, tak? A zatem musi mieć ono odpowiedni skład, żeby to również mogło być zapewnione. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju składniki, tutaj macie wszystkie wymienione. Jeżeli jesteście zainteresowani, to można sobie tutaj śmiało to wszystko przeczytać, czy po prostu gdzieś tam, jak będziecie w sklepie, to sobie takie opakowanie wziąć, odwrócić i poczytać ewentualnie skład. A zatem na ile oceniłbym ten produkt? Myślę, że oceniłbym go na 9 na 10. Myślę, że jak najbardziej warto z niego skorzystać, jeżeli często myjecie ręce, a to na pewno zdarza się w różnych zawodach, jeżeli na przykład jesteście chociażby robotnikami gdzieś tam na budowie, no to wtedy takie mydełko na pewno warto sobie wziąć, bo po prostu często myje się wtedy dłonie gdzieś tam, nie chce się pobrudzić innych jakichś tam materiałów, innych mebli, tak? Wtedy warto mieć dobre mydło, które po prostu zapewni Wam odpowiednią pielęgnację. No i wtedy ja właśnie polecam jak najbardziej taki produkt. Natomiast jestem też ciekaw Waszej opinii, napiszcie mi w komentarzu, co Wy sądzicie na temat płynu, czy też mydła do rąk Cien. A tymczasem to było wszystko. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.